Dorota Sowa, witam Państwa. Jesteśmy dzisiaj w gminie Przeworsk. Pierwsze ślady osadnictwa na tym terenie sięgają neolitu, czyli tak zwanej epoki kamienia gładzonego, jakieś 4,5 tysiąca lat przed naszą erą. Władze gminy w nowym herbie nawiązują do końca XIV wieku, czasów, kiedy te tereny bardzo dobrze się rozwijały, między innymi dzięki sprowadzeniu tutaj zakonu bożogrobców. My natomiast w programie powiemy o współczesności i sprawdzimy, jak tu żyje się mieszkańcom. W programie inwestycje dla młodzieży, włoska pizza w centrum, zwycięskie gospodynie, mieszkanie w potrzebie, darmowa wypożyczalnia, a także śpiewanie w gminie.
Za Gorlicką górką, gdzie słońce zachodzi, tędy Jasieńko krętą ścieżyną do dziewczyny chodzi. Tędy Jasieńko krętą ścieżyną do dziewczyny chodzi.
Gmina Przeworsk zajmuje ponad 9 tysięcy hektarów. W 11 sołectwach mieszka prawie 15 tysięcy osób. Tereny są dobrze skomunikowane, położone 60 km od granicy z Ukrainą i 120 od Słowacji. Gmina Przeworsk ma nowy, całkiem legalny herb. Poprzedni nie miał akceptacji Komisji Heraldycznej. Ten oczywiście już ma i prezentuje się pięknie i godnie, a umieszczone na nim znaki nawiązują do historii tych ziem. I tak krzyż patriarchalny to znak rozpoznawczy zakonu bożogrobców, którzy zostali sprowadzeni tutaj na te tereny i przyczynili się do rozwoju tych ziem. Z kolei herb Leliwa to symbol rodu dawnych właścicieli tych ziem. Wasza gmina znana jest z działań społecznych. Utworzenie Centrum Integracji Społecznej to był taki ważny chyba element, który pomaga w pomaganiu właśnie takim osobom, ale to chyba nie jedyne działania.
Centrum Integracji Społecznej, które powstało w Chałupkach 2 lata temu, w tym roku ma tak zwaną kolejną edycję. Wtedy liczyło 40 uczestników, w tej chwili dochodzi 70 uczestników, a więc te osoby, myślę, że w przyszłości oczywiście trafią na rynek pracy. Również mamy tak zwane mobilne usługi opiekuńcze. Uczestnicy w domu właśnie są wspierani i również jest pomoc tak zwanego asystenta rodziny. Ważnym dla nas również działaniem będzie utworzenie klubu seniora.
A to mieszkanie, które wykończyliście?
Mieszkanie chronione jest również takim wyjątkowym miejscem. Pozyskaliśmy dofinansowanie z Banku Gospodarstwa Żywnościowego i za kwotę prawie 350 tysięcy złotych dostosowaliśmy mieszkanie dla właśnie potrzeb osób, które w jakimś mierze nie mogą korzystać z własnego domu, czy to podczas pożaru, czy to jakiegoś kataklizmu, będą mogły właśnie w tym domu zamieszkać.
Nowym pomysłem jest otwarcie w budynku Centrum Integracji Społecznej w Chałupkach wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego. Wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego na wsi to świetny pomysł. Czy faktycznie widzicie potrzebę takiego miejsca?
Dokładnie. Zgłasza się do nas wiele osób potrzebujących z terenu powiatu przeworskiego. Są to osoby z różnymi chorobami, stanami chorobowymi. W tym czasie potrzebna jest naprawdę taka pomoc, ponieważ jesteśmy po COVID-zie, są potrzebne koncentratory tlenowe, które są niezbędne do życia z takim zespołem pokowidowym, więc naprawdę jest to potrzebne.
Też je posiadacie, ale sprzętu widzę jest trochę, w tym na przykład taki dość profesjonalnie wyglądający i na pewno kosztowny.
Dokładnie, to jest podnośnik transportowy dla osób, które między innymi są sparaliżowane. Jest w stanie udźwignąć kilkaset kilogramów, więc osoby o większej wadze mają duże wsparcie.
Widzę też nowoczesne pionizatory czy chodziki.
Dokładnie, są to parapodia przystosowane, ten większy dla osób dorosłych, a ten mniejszy dla dzieci.
Czy rzeczywiście tak profesjonalny sprzęt możemy wypożyczyć za darmo?
Dokładnie. Mieszkańcy powiatu przeworskiego mają możliwość skorzystania z naszego sprzętu bezpłatnie. Muszą tylko udać się z naszym zaświadczeniem lekarskim do lekarza pierwszej pomocy, między innymi lekarza rodzinnego. Lekarz rodzinny wystawia takie zapotrzebowanie i wydajemy sprzęt.
Ale gmina dba też o osoby niepełnosprawne i podejmujecie działania, które mają ułatwić kontakt ze społeczeństwem takich osób. Między innymi w gminie trwa remont.
Tak, właśnie kładziemy duży nacisk na dostosowanie infrastruktury publicznej dla potrzeb osób niepełnosprawnych, między innymi przebudowa i remont naszego budynku Urzędu Gminy. Tam właśnie powstaje winda, oczywiście sanitariaty, jak również będzie budynek wyposażony w urządzenia dla osób niewidomych czy niedosłyszących. To również dzięki wsparciu z Państwowego Funduszu Osób Niepełnosprawnych za kwotę 250 tysięcy złotych.
W Świętoniowej za niemal 5 milionów złotych z programu Polski Ład powstaje Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne. Znajdą tu wsparcie osoby niepełnosprawne i ich rodziny. Gmina inwestuje też w infrastrukturę sportową. Jesteśmy dzisiaj w pobliżu skateparku. Nowa inwestycja, ale chyba nie jedyna, która służy dzieciom i młodzieży.
No jest to oczywiście nowy obiekt, powstał dzięki wsparciu oczywiście z PROW-u. Za kwotę prawie pół miliona złotych wybudowaliśmy nie tylko ten skatepark, ale również ścieżki rowerowe, siłownię taką napowietrzną. Oczywiście to nie jest jedyny obiekt, również obiekty sportowe, które powstają na terenie gminy, czy to sala gimnastyczna w szkole podstawowej w Mirocinie w tym roku myślę, że zostanie ukończona, ale również szatnia dla sportowców w Grzęsce.
Inwestycją bardzo oczekiwaną przez mieszkańców gminy jest budowa nowoczesnej stacji uzdatniania wody. Prace już się rozpoczęły.
Jesteśmy na placu budowy nowej stacji uzdatniania wody w miejscowości Świętoniowej, która obsługuje blisko połowę gminy, naszej gminy Przeworsk, czyli to jest około 6 tysięcy mieszkańców. Była potrzeba, ponieważ zdarzały się okresy, że ta stara stacja już nie miała wymaganej wydajności. Ta stacja ma dwukrotnie wyższą wydajność niż obecna, z dwukrotnie wyższym, prawie trzykrotnie większym zapasem wody uzdatnionej. Także
Potężna inwestycja. Jaki koszt i skąd środki na ten cel?
to jest inwestycja realizowana po części z Polskiego Ładu, po części ze środków covidowych. Koszt to jest blisko 7 milionów, bez kilku tysięcy, więc dość duży, ale jednak potrzebny, także cieszymy się z tego, że możemy ją realizować. Ostatnie etapy odbiorów to planujemy na początek jesieni przyszłego roku.
Ale okazuje się, że w waszej gminie to chyba największe inwestycje w tej chwili, najbardziej kosztowne, to drogi.
Tak, wydatkowaliśmy kwotę prawie 9 milionów złotych, z czego udało się wykonać ponad 10 kilometrów dróg. Oczywiście to z różnych funduszy, czy z funduszy dróg samorządowych, czy również z dofinansowania z Polskiego Ładu. Nie tylko drogi, również budujemy chodniki i to jest również dla podniesienia bezpieczeństwa naszych wszystkich mieszkańców.
A jakie plany na przyszłość?
No, oczywiście dalszy rozwój. Ważną dla nas kwestią są również tereny inwestycyjne. Mamy wyjątkowe tereny wokół autostrady i myślę, że dzięki tym inwestycjom, które zostały w tym roku wykonane, a więc nowa droga, na pewno przyciągniemy tych inwestorów i tu powstaną oczywiście miejsca pracy.
Mamy tu zadaszoną podłogę, potocznie nazywaną grzybkiem. Świeża inwestycja, ale czy już wiecie, że spełniła swoje zadanie? Ważna była to inwestycja?
Tak, Szanowni Państwo, jest to jedna z wielu inwestycji w gminie Przeworsk, bardzo potrzebna. Ma służyć do krzewienia kultury ludowej tutaj w tej miejscowości, nie tylko, również na terenie całej gminy. Inwestycja realizowana od podstaw. Stary grzybek już nie spełniał swojej funkcji, więc wybudowaliśmy od nowa przy Wiejskim Domu Kultury ponad 100 metrów kwadratowych zadaszonej podłogi razem z oświetleniem, z instalacją monitoringu wizyjnego. Także myślę, że bardzo potrzebna inwestycja tutaj w Rozborzu.
Na nowej scenie występował już m.in. zespół śpiewaczy Kantus, działający przy Kole Gospodyń Wiejskich w Gorliczynie. Repertuar czerpie z zapisków swoich przodków, tak by ocalić od zapomnienia ludową twórczość. W gminie działa też grupa dziecięca Szafirowe Nutki, która ma na swoim koncie wiele osiągnięć. Ostatnio wzięła udział w nagraniu piosenki i teledysku zespołu Piersi.
Świat nie może być tak zły, pomyśl, że to tylko sen, który skończy się. Nie płacz, mamo, otrzyj łzy. Świat nie może być tak zły, pomyśl, że to tylko sen, który zaraz skończy się.
Jesteście już prawdziwymi gwiazdami, bo brałyście udział w nagraniu profesjonalnego teledysku, w profesjonalnym studiu. Opowiedzcie, jak było.
Bardzo fajnie było, radośnie.
Najtrudniejsze było to nagranie, w którym było trzeba dobrze się ustawić.
Jest mi po prostu bardzo miło, że jestem tutaj w tym zespole i mogę tutaj uczestniczyć.
Mhm. A co Wam daje najwięcej radości?
To, że możemy brać udział w tak wielkich występach, że możemy zdobywać dużo wyróżnień.
Powiedzcie, kto chciałby występować na prawdziwych scenach i zostać piosenkarzem, piosenkarką? Ręka do góry. No, to mamy już pełną scenę muzyczną.
Piękny świat przemierzasz pomaleńku. Nagle stop, jakiś mur, groźny cień. A to strach, to wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się.
Dwudziestolecie świętuje także czterogłosowy chór mieszany Veritas, działający przy Gminnym Ośrodku Kultury w Przeworsku. Repertuar chóru oparty jest głównie na muzyce sakralnej i patriotycznej. Obchodzicie dwudziestolecie istnienia, to ważna data, odnosiliście wiele sukcesów, ale chyba jednym z takich ważnych sukcesów jest to, że ciągle macie chętnych do śpiewania, młodzież, dzieci.
Myślę, że radość ze śpiewu i radość tego, że mogą razem być i razem mogą przebywać w tym czasie i tworzyć nowe znajomości i taką grupę, która żyje z sobą i która chce razem śpiewać.
Powiedzmy o ostatnich sukcesach waszych.
Tak, ostatnio zdobyliśmy nagrody na międzynarodowych konkursach Kolęd i Pastorałek w Rzeszowie, a także w Kalwarii Pacławskiej oraz na konkursie Pieśni Maryjnej w Lubaczowie, gdzie także zdobyliśmy nagrodę specjalną za wykonanie jednego z utworów.
W gminie Przeworsk działa wielu twórców ludowych, którzy dbają o kultywowanie tradycji tego regionu. Piękna, misterna praca. Jak dużo czasu zajmuje wykonanie czegoś takiego?
Ten pierwszy wykonywałam przez miesiąc. Na dzień dzisiejszy to myślę, że tydzień to jest taki okres czasu, który trzeba poświęcić. Natomiast nie kończy się to na tym. Tu jest przykład najnowszy tegoroczny kwiatów wykonanych z liści kukurydzy.
O, myślałam, że to bibuła. Pięknie.
Chodziło o to, żeby były czymś naturalnym, co można postawić w wiązankach nagrobnych.
Mhm. Widzę też różaniec, różańce.
Różańce to także domena mojej mamy.
Te ziarenka to nasiona?
Te szare właściwie, lekko cieniowane, to jest roślina, która potocznie jest nazywana łzami Maryi albo łzami Hioba. Jest to roślina z rodziny zbożowatych, rośnie w kłosach i właśnie takie nasiona zbierane są w okresie października, listopada, czasem wcześniej, w zależności od aury. A drugi przykład to jest kłokoczka i generalnie z moim dzieciństwem, z naszym regionem to jest roślina mocno związana.
Co drugi aktywny zawodowo mieszkaniec gminy Przeworsk pracuje w sektorze rolniczym. Rozwojowi rolnictwa sprzyjają dobre gleby, głównie drugiej i trzeciej klasy. Rolnicy z niecierpliwością czekają na dopłaty obszarowe, które są ważnym zastrzykiem finansowym w tych trudnych w zasadzie czasach. Czy nie będzie opóźnień? Jak wygląda wypłata zaliczek?
Od 17 października Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, w tym Podkarpacki Oddział Regionalny, przystąpił do naliczania i wypłacania zaliczek w ramach płatności bezpośrednich oraz w ramach płatności obszarowych, takich jak ONW, programy rolno-środowiskowo-klimatyczne, zalesienia czy ekologia. Zaliczki wypłacane będą do 30 listopada, natomiast od 1 grudnia Podkarpacki Oddział Regionalny przystąpi do naliczania i wypłacania już płatności końcowych. Szacujemy, że na koniec listopada wypłacimy około 460 milionów złotych. Taka suma wpłynie dla podkarpackich rolników. Chcę przypomnieć, że te środki wpływają na konta wskazane przez rolników i to jest istotna sprawa, aby rolnicy posprawdzali swoje konta, czy nie było jakichkolwiek zmian, ponieważ z doświadczenia wiemy, że później są problemy. Najbardziej oczekiwanymi programami dla rolników to są programy dotyczące inwestycji, to są programy, o których wspominaliśmy, płatności bezpośredniej, a także premie czy działalność dotyczącą kół gospodyń wiejskich.
Z dotacji korzysta 12 kół gospodyń wiejskich działających w tej gminie. Koło z Gorliczyny istnieje już od 30 lat i zrzesza obecnie 13 pań. Wasze koło wygrało Bitwę Regionów. Okazuje się, że wygraliście potrawą najbardziej znaną, barszczem czerwonym. Jaki tajemny składnik sprawił, że oczarowaliście jury?
Barszcz nasz składa się z trzech niesamowitych wywarów. Wywar warzywny, wywar z buraczków i tajemnicą tego barszczu naszego jest zakwas. Zakwas jest przygotowywany już parę dni przed podaniem. Następnie mieszamy go, podajemy, przyprawiamy go.
Bitwa Regionów jest konkursem między innymi współorganizowanym przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Dokładnie.
Czy korzystacie ze środków, jakie agencja przekazuje właśnie kołom gospodyń wiejskich?
Inwestujemy pieniążki przekazane z agencji na wyposażenie kuchni. Dodatkowo zakupujemy nasze naczynia. Pieniądze z agencji dają nam możliwość taką już rozwoju i rozszerzania naszej pasji, szerzenia tradycji, szerzenia tego, co naprawdę kochamy. A kochamy gotować.
Stroje piękne.
Dokładnie też dzięki agencji również mamy.
O tym, że środki unijne mogą zmienić życie, przekonał się Dominik Szmuc. Złożył wniosek na biznes w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Otrzymał dotację i otworzył własną działalność.
Teraz klientka ma 70 minut odpoczynku, można to nazwać. I urządzenie w tym momencie schładza tą tkankę zassaną do minus 8 stopni.
Środki unijne w Pana przypadku sprawiły, że rozpoczął Pan działalność gospodarczą. Z osoby bezrobotnej stał się Pan przedsiębiorcą.
Tak, dokładnie tak było. Pomysł wziął się stąd, że podsunęła mi go żona. I ona była na takim zabiegu, sprawdziła skuteczność tego urządzenia, które okazało się bardzo skuteczne. Cena urządzenia w tym momencie, co był składany wniosek do LGD, no była równoznaczna z dotacją. 100 tysięcy złotych. Wiadomo, są koszty, teraz te ceny prądu różnie, różnie wyglądają i Też są koszty samego urządzenia, mata przeciwodmrożeniowa, konserwacja urządzenia, ale to już w porównaniu z zakupem urządzenia to są małe koszty.
Wiem, że droga do uzyskania dotacji nie była łatwa. W pierwszym naborze się nie udało, ale czy teraz już może Pan powiedzieć, że warto było?
No, z perspektywy czasu patrząc, warto było, bo jednak to jest duża kwota pieniędzy, ale droga od pierwszego naboru, ponieważ ja się dostałem na drugim naborze dopiero, 3 miesiące po pierwszym, więc licząc od pierwszego naboru, no to trwało to do podpisania umowy z Urzędem Marszałkowskim, trwało to około 8 miesięcy mniej więcej, więc no tyle trzeba było być osobą bezrobotną co najmniej, plus przed złożeniem wniosku. No i działalność można założyć dopiero po podpisaniu umowy z Urzędem Marszałkowskim.
Pizzę prosto z włoskiego, opalanego drewnem pieca można zjeść w Przeworsku. Właściciel dzięki unijnym dotacjom rozwinął działalność i kusi klientów jakością.
Dzień dobry, to jest właśnie pizza z mojego pieca.
Dzień dobry.
Tu mamy podstawowe pizzę margaritę. U nas jest jako numer 1 w pozycji naszego menu.
Widzę, że wiele się zmieniło, odkąd zainwestował Pan w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Bardzo, bardzo. Piec na pewno nam pomógł pozyskać nowych klientów, ponieważ tutaj w okolicy nie ma takiego pieca w powiecie przeworskim, a ten jest importowany prosto z Włoch, z regionu spod Neapolu. Ten piec ma certyfikat APVN, czyli głównej tej organizacji, która zajmuje się pizzą we Włoszech.
Mhm. No i pizza wychodzi smaczniejsza, lepsza, więcej klientów przychodzi.
Na pewno zdecydowanie wszystkie nasze składniki, z których komponujemy nasz produkt, są sprowadzane z Włoch. Począwszy od mąki, i ser, pomidory do sosu, wszystkie wędliny, to wszystko jest sprowadzane z Włoch.
Jak Pan ocenia w ogóle Program Rozwoju Obszarów Wiejskich? Czy warto sięgać po te środki, czy się nie opłaca, bo powiedzmy dużo formalności?
Wie pani co, jak zobaczyłem pierwsze wnioski, to wszystko, to naprawdę złapałem się za głowę, nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, bo naprawdę tych kartek do przerobienia, przeliczenia było mnóstwo, bardzo dużo. I Naprawdę trzeba było nad tym siąść, długo, długo wypełniać, ale wiadomo, nie żałuję. Czas, który poświęciłem na to, czegoś nowego mnie nauczył. Zachęcam wszystkich, chociaż spróbować, bo to nic nie kosztuje, a wiadomo, dodatkowe środki pozwolą dalszy rozwój państwa firmie, tak samo jak i mojej. No to może pani spróbuje mojej pizzy. Myślę, że zaskoczę panią smakiem.
O, bardzo chętnie.
Tutaj bardzo...
Z oliwą.
Oczywiście, oliwy robimy swoje, czosnkową i pikantną. Oczywiście mamy klasyczną extra virgin. Te oliwy również wykonujemy na oliwie extra virgin.
Trochę czekała.
Tak, ale myślę, że smak będzie bardzo dobry. Bardzo cienkie ciasto, jak pani widzi.
Gmina Przeworsk to ostatni samorząd, który odwiedzamy w tym sezonie programu Wprowadzamy Zmiany. Łącznie byliśmy w 10 gminach. Wszystkie odcinki programu z tej serii, jak i 6 poprzednich, można oglądać na stronach internetowych Telewizji Rzeszów w zakładce Nasze programy. Miło mi było być przewodnikiem dla Państwa po podkarpackiej ziemi. Szczególnie dziękuję wszystkim stałym widzom. Do zobaczenia w kolejnej odsłonie programu Wprowadzamy Zmiany.